Kawa robiona z kawiarki na gazie z powodu awarii ekspresu. Przeszedłem na taki tryb robienia kawy. Ekspres DeLonghi, no niestety drugi raz w naprawie. Jak działa kawiarka? Tak. Do tego wlewamy wodę. Tutaj jest włożony filtr taki z kawą. Ten filtr ma rurkę, która jest zmoczona w wodzie. Woda się gotuje, ciśnienie podnosi wodę. Woda paruje i tutaj będzie tym uciekać woda i trzeba umiejętnie. O. I kawa leci. O, i kawa leci sobie. I to jest włoski styl robienia kawy. Teraz można trochę przymknąć i niech się kawa robi.